Pan z wami. Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza. Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem. Porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowane było ich miasto, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj widzimy Pana Jezusa w swoim rodzinnym mieście, w Nazarecie, w czasie szabatu, kiedy jak zwykle mężczyźni przychodzili do synagogi, aby słuchać Słowa Bożego. Sam Pan Jezus jako Słowo, które stało się ciałem, w stopniu najwyższym, par excellence, Słowo Boże zaczęło przemawiać do słuchaczy. I tekstem, który odczytał Pan Jezus, to był tekst z Izajasza, że Duch Pański nade mną, ponieważ mnie posłał i namaścił, abym ubogim głosił dobrą nowinę, czyli Ewangelię, i żebym uzdrawiał, uwalniał. I wszyscy, którzy to słuchali, byli pełni podziwu, zachwyceni, jakie piękne słowa, jaka forma interpretacji tego tekstu. Ale kiedy ten tekst zaczął być wprowadzany w konkretne doświadczenie egzystencjalne tych słuchaczy, również jakby pokazał, że prorocy nie są mile widziani w swojej ojczyźnie, tak jak i za proroka Eliasza i Elizeusza i też Izajasza było. Ci prorocy byli odrzucani, prześladowani, czasem zabijani. I dlatego Pan Jezus powiedział, że żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie.
Ponieważ oni już wiedzieli, kto to jest. Oni go znali, to był ich kolega, znajomy, sąsiad, może ktoś z rodziny, ale nie był traktowany do końca jako prorok, tylko jako ktoś, kto ładnie czyta i ładnie interpretuje teksty, ale niech się nie wtrąca do mojego życia. Ja wiem, jak mam żyć. I kiedy Pan Jezus pokazał, że zamykają się na Boże działanie, tak jak za czasów Eliasza, kiedy nie padał deszcz, to Eliasz nie przyszedł do żadnej z osób z narodu i wybranego, tylko poszedł do Sydonu, do pogan, do kobiety, która przygotowywała dla swojego syna i dla siebie ostatni posiłek, a ten właśnie Eliasz poprosił, żeby się tym podzieliła z nim. I obiecał, że jak się podzieli, to nie zabraknie i dla niej, i dla jej syna. I uwierzyła w to. Dzięki temu, że uwierzyła, działy się cuda. Również Elizeusz, kiedy przemówił do Naamana, który nie chciał w to wierzyć, ale w końcu to uczynił, uwierzył i uwierzył w Boga prawdziwego. Powiedział na koniec do Elizeusza, że oto przekonałem się, że na całej ziemi nie ma Boga poza Izraelem. Dzisiaj w tej Ewangelii widzimy, że Pan Jezus jakby zapowiada tych, którzy uwierzą w Niego. I podobnie jak Naaman będą chrzczeni, będą zanurzeni w Bożą miłość, że będą przyjmować wiarę, którą jego rodacy po części odrzucają. Odrzucają Mesjasza. Zauważmy, że jest reakcja na słowa Chrystusa o tym, co Bóg przez proroków czynił dla pogan, bardzo jednoznaczna. Unieśli się gniewem. Słowo gniew jest słowem, które pokazuje wielkie wzburzenie emocjonalne. Oni nie wstali, oni porwawszy się z miejsc, porwawszy, to znaczy nagle jakby wyskoczyli, wybiegli, chwycili Jezusa za ręce i zaczęli go prowadzić poza miasto, na górę. Może go nawet krępowali, aby go wyrzucić. To jest znak, że często ludzie, nawet wierzący, nawet przyznający się do Boga, w momencie, kiedy mają podjąć decyzję, czy Bóg ma kierować nimi, czy też oni mają kierować Bogiem, to kierując Bogiem, tak jak tutaj ci pełni gniewu jego rodacy, jego przyjaciele, czy po części, czy sąsiedzi, zaczęli go wyrzucać spoza swoich granic. I w naszym życiu może być też podobnie, że kiedy chcemy kierować Bogiem i kierujemy się często też uczuciami i złymi pragnieniami, to możemy, tak jak tutaj w tej scenie, wyprowadzać spoza swoich granic Boga.
Boga, który miałby być zrzucony w taką przestrzeń jakby dla nas bezpieczną, czyli jakby trochę na dystans. Oczywiście Pan Jezus tutaj uczynił cud. Cud polegał na tym, że ci wszyscy oprawcy nic złego nie mogli mu uczynić. Po prostu jakby zostali sparaliżowani. W momencie, kiedy mieli go strącić, nic nie mogli uczynić. Stanęli jak wryci, a on pomiędzy nimi przeszedł i żaden nie mógł mu nic złego uczynić. Podobna sytuacja wydarzy się w Ogrodzie Oliwnym, kiedy przyjdą żołnierze prowadzeni przez Judasza. Judasz przez pocałunek wskaże, który to jest. I kiedy Pan Jezus ich zapyta, kogo szukacie, oni powiedzą Jezusa z Nazaretu. Wtedy Pan Jezus powie po grecku ego eimi, to znaczy ja jestem. Jakby wypowie imię Boga, jestem, który jestem. I na to imię zgięły się kolana jego oprawców, upadli na twarz. Oddali mu pokłon. I w tym momencie jakby byli sparaliżowani. Pan Jezus mógł w każdym momencie sobie odejść. Nie musiał być aresztowany. Na tym polegało oddanie życia za nas, że było pełni wolne. Pan Jezus wiedział, w którym momencie pozwolić się związać, aresztować, skazać na śmierć. I dzisiaj, kiedy jesteśmy podczas tego czasu nawracania się Wielkiego Postu, dzisiaj jesteśmy też na mszy świętej. Pan Jezus odda się w nasze ręce, odda się tak po prostu. Będziemy mogli przyjąć Pana Jezusa, możemy Go też wyprowadzić z naszych granic. Wszystko będzie od nas zależeć, w tym sensie, że Pan Jezus pozwoli się poprowadzić, ale też pozwoli, jeżeli się z Jego granic wyprowadza, że już więcej tam nie przyjdzie. Wiemy z Ewangelii, że to był ostatni moment, kiedy Pan Jezus był w Nazarecie. Wyrzucony z granic, nie przyszedł już więcej. Szanuje wybór człowieka. Kiedy do siostry Faustyny Kowalskiej Pan Jezus mówił o swoim działaniu, działaniu miłosiernego Boga, to mówił, że mu najpierw działam przez słowa, przez swoje słowo, które jest zapisane w Ewangelii, potem przez wydarzenia, przez trudne doświadczenia, próby. Ale jeżeli to nie dociera do serca człowieka, zostawiam go i daję mu to, o co prosi.
I często człowiek właśnie, kiedy wybiera to, o co prosi, to, co chce, zamienia mu się w jego życiu w coś, co go tak naprawdę ukarze. I dlatego też nie modlimy się do Boga, bądź moja wola, lecz modlimy się, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi, bo to jest naprawdę bezpieczne dla nas. A często to, co my chcemy, to, co chcemy pod wpływem często złych uczuć, czy jakichś lęków, czy złych pragnień, może zamienić się w jakieś jeszcze większe zło, nie tylko dla nas, ale też i dla innych. Prośmy dzisiaj w tej mszy świętej, aby nasze pragnienia były zgodne z pragnieniem Chrystusa. Pan Jezus mówił na krzyżu słowo pragnę. I to słowo dotyczy naszego życia. Pragnie Pan Jezus tam być. Pragnie być w naszym sercu. Pragnie, żebyśmy odpowiedzieli na Jego pragnienie również naszymi pragnieniami. Tak jak śpiewaliśmy w tym psalmie, jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Obyśmy doszli do nieba i tam ujrzeli wszyscy twarz kochającego Boga.